Witam w kolejnym odcinku w Tanich Militariach. Dawno się nie widzieliśmy, a właściwie wy, bo mnie, bo ja was nie widzę. Ale wracamy z nową repliką East Crane, czyli firma raczej znana z gazówek u nas na rynku, no i firma z Hongkongu. Zobaczmy, co się kryje w pudełku. W pudełku mam oczywiście papiery, karimatkę i replikę EC-644, czyli East Crane Kestrel, czyli Kestrel to nazwa układu elektronicznego w środku. I w pudełku mamy replikę, magazynek, co ciekawe, midcap i stopkę kolby, ponieważ tą możemy sobie wymienić. Tu mamy taką wypukłą, dość sporą, ale jeżeli dla kogoś to będzie niewygodne, zbyt wypukłe albo kolba będzie za długa, to możemy sobie taką krótszą założyć. Jest na dwie śruby, nie chcę się teraz bawić, myślę, że każdy da sobie radę ze zmianą. Replika firmy z Hongkongu jest bardzo fajnie wykonana, całkiem ciekawy design, zwłaszcza kolby. I tu muszę przyznać, że kolba mi się naprawdę bardzo spodobała. Dosyć wąska, natomiast na bace, na bakach właściwie z obu stron policzkowych mamy naklejoną gumę z takim mocnym fakturowaniem, a więc całkiem fajnie, bo nam się gęba nie ślizga po kolbie. Ewentualnie bardziej prawdopodobne, że będziemy się składać w masce, więc po prostu maska będzie nam się mniej po tej kolbie przesuwała. Stopka kolby jest również gumowa, z takimi wypustkami, a więc również bardzo fajnie blokuje się na ramieniu i nie jeździ nam tak, jak ma to miejsce na przykład w plastikowych kolbach PDW, gdzie jak mamy plastikową stopkę, to po prostu łatwo nam się to ślizga po szpeju. Kolba wykonana bardzo fajnie, dodatkowo jest jeszcze chwyt, nie do końca wiem po co, bo o ile przy snajperkach to się czasami przy dwójnogu przydaje, żeby sobie to dobrze ustawić, tak tutaj jest chyba troszkę tylko jako bajer, no ale mamy jeszcze wciśnij kropek i oczywiście kolba jest kilkupozycyjna, natomiast jeżeli chcemy ją ściągnąć, to musimy pod kątem tak ten przycisk zjechać w dół i wtedy mamy dostęp do prowadnicy, gdzie mamy tutaj kabel z wtyczką DINS-T albo T-Connect, jak kto woli. Tutaj klasycznie montaż do zawieszenia, przyrządy celownicze, metalowe. Całość body jest oczywiście również wykonana z metalu. Front, jak widzicie, dość długi, z systemem M-LOK, także mamy bardzo dużo slotów, zarówno na pionowych, poziomych, jak i też na skośnych miejscach, więc bardzo dużo slotów, żeby sobie przypiąć wszystko, co Wam potrzeba i dokładnie w tym miejscu, w którym potrzeba, a jednocześnie nie szoruje nam to łapy jak z szyny RIS. No i na pewno taki front jest dużo lżejszy niż jakbyśmy tu nawalili tych szyn. Standardowy gwint na końcu, więc możemy tłumik płomienia sobie wykręcić, nakręcić tracer, tłumik, czy co tam wymyślimy. Z ciekawostek działający bolt catch i rotacyjna komora hop-up.
Na bogato.
A więc bardzo dobre, precyzyjne ustawienie sobie hopka i całkiem niezłe trzymanie potem tego hopka. Zamykamy. Dźwignia przeładowania, jak widzicie, działa. Bolt catch też. Całość jest tutaj skręcona śrubami. Jest to po prostu wszystko jakby było zaspawane, jakby to był jeden kawałek metalu. Serio, tutaj nie ma kompletnie żadnych luzów. I z tego co widzę, to nawet body chyba jest idealnie proste. Także naprawdę, jeżeli chodzi o wykonanie, bardzo fajnie. East Crane się postarało. W środku, jak Wam wspomniałem, jest układ elektroniczny Kestrel i cóż nim można robić? Układ Kestrel ma kilka funkcji, które ustawiamy sobie przy pomocy spustu i jest to m.in. pre-cocking programowany w 5 stopniach i generalnie funkcja ta uczy się położenia tłoka, czyli ustawiamy go, oddajemy kilka strzałów i system uczy się, gdzie ma ten tłok. I w tym celu musimy sobie oddać na tym trybie kilka strzałów w celu kalibracji. Mamy oczywiście spust binarny Active Brake, czyli replika za każdym strzałem wykonuje jeden pełny cykl, idealnie robiąc nam pełny cykl, żeby nam się nie zatrzymał ten tłok gdzieś tam w nieodpowiednim położeniu. Locked Rotor Protection, czyli funkcja, która chroni nam wnętrze repliki przy uszkodzeniu silnika. No i oczywiście ochrona przed rozładowaniem baterii, czyli zanim nam się bateria całkowicie rozładuje, replika nam tą baterię odetnie. I co ciekawe, moduł Kestrel wykrywa nam ilość ogniw naszego akumulatora i dostosowywuje pracę do różnej ilości ogniw oraz napięcia od 6 do 17 V. Chociaż nikt przy zdrowych zmysłach raczej 17 V do repliki ASG nie włoży. I nie, zdecydowanie to nie jest wyzwanie, nie róbcie tego. To wytrzyma 17 V, ale nie sprawdzajcie, czy mówię prawdę. I zobaczcie, oprócz tych fajnych gumowych nakładek na bakach policzkowych kolby, to bardzo podobny wzór jest na chwycie pistoletowym, który oprócz tego, że jest ergonomiczny, fajnie leży, to ma bardzo podobny wzór, chociaż chyba nie dokładnie taki sam.
Natomiast no, to jest bardziej tworzywo sztuczne, a to jest zdecydowanie guma. Więc wygląda podobnie, ale to nie jest śliskie, a to jest jednak bardziej gładkie. Ale i tak chwyt jest bardzo fajny. Standardowy kabłąk spustowy, selektor ognia po jednej stronie i oczywiście przycisk do wypinania magazynka. Magazynek typu midcap, cały wykonany z tworzywa sztucznego, a replika według producenta generuje nam 430 FPS-ów, a więc zdecydowanie nie jest to C-kubówka, a raczej klasyczny szturmiak do lasu. Mieszczący się jeszcze w limicie, a więc spokojnie jeszcze w lesie postrzelacie na auto albo na spuście binarnym. Żeby nie było tak smutno i pusto na replice, to zamontowaliśmy lunetę wraz z kolimatorem, ale wypadałoby jeszcze naładować magazynek i zobaczyć, jak to maleństwo strzela. Całkiem sporo tych kulek. Ochrona oczu, wkładamy magazynek i zobaczymy, jak strzela. I teraz chwila przerwy i zanim pokażę Wam, jak to strzela, to dajcie lajka, subskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek i napiszcie nam w komentarzu, czy podoba Wam się ten maluch. Prawie. Tak więc strzela nieźle, niezła reakcja na spust, niezła szybkostrzelność i przede wszystkim bardzo fajny układ elektroniczny w środku Kestrel. No i naprawdę mega fajnie i solidnie wykonane.
To te nakładki na bakach wyglądają trochę jak bieżnik samochodowy.
<laughs> Zobaczmy jeszcze, czy magazynki innych firm podają, no bo wiadomo, East Crane, trudno powiedzieć, Specnarms podaje. I Battleaxe. Tu nawet będzie widać, jak nam schodzą kulki.
Schodzą, schodzą.
Widać?
Tak.
Także jak ktoś chce replikę solidnie wykonaną z bardzo fajną kolbą, świetną elektroniką, to polecamy East Crane'a z Hongkongu.
Po więcej szczegółów i ceny zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebook i Instagram i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominęły was żadne nowości.